Jestem przekonany, że w innym województwie niż województwo opolskie byłoby znacznie trudniej zdążyć z tymi projektami i je stworzyć w ten sposób, dlatego że no my ma, jesteśmy przyzwyczajeni do takiej pracy operacyjnej, pracy bezpośrednio, zaangażowania się i spotykania się po to, żeby wypracowywać wspólne rozwiązania. To nasza niewątpliwa siła, siła naszego regionu i siła samorządów naszego regionu, że potrafimy zawsze wypracować takie rozwiązania, które będą dobre dla naszych mieszkańców. Serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy do tego się przyłożyli. To naprawdę było niełatwe zadanie i bardzo się cieszę, że zmieściliśmy się we wszystkich terminach i że możemy dzięki zaangażowaniu naprawdę dziesiątek, jeśli nie setek osób dzisiaj to Państwu zakomunikować i odbudować tę, tę część naszego regionu w sposób taki, żeby był jeszcze ładniejszy i żeby jakość życia naszych mieszkańców była jeszcze wyższa. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom dzisiejszej konferencji i wszystkim, którzy pomogli nam w tym przedsięwzięciu. Nasza rola powoli się kończy, później będziemy kontrolować, ale, a teraz ta właśnie zaczyna się rola tych wszystkich, którzy stają się beneficjentami, czyli wykonawcami projektów, będą musieli je przeprowadzić najpierw procedury przetargowe, następnie odpowiednie inwestycje, a później będziemy sprawdzali, jak to zostało zrealizowane. Jestem przekonany, że będzie zrealizowane świetnie. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękujemy.